Którą postacią z Predatora chciałbyś pójść na siłownię? Ja już mam oczywiście moją ulubioną postać, moją miłość, z którą chętnie bym poszedł na siłkę. Ach, ten piękny tors. Which is the worst way to die? Jaki jest najgorszy sposób zginąć? Stracić głowę, być przebitym, wypalonym, nie, melted, stopionym chyba. Zastrzelonym, wysadzonym, zgniecionym. To jest chyba wypatroszonym, przeciętym na pół, czy oskurowanym. Chyba oskurowanym, to jest najgorsze. Choose a snack. Blood. Dzik. Choose a film TV show. Highway to Hell, Lethal Weapon, Last Action Hero. They Come at Night. Weapons of Mass Destruction. Rocky, Batman and Robin, Poltergeist, National Security. Co tu robi Batman i Robin? What the fuck? No to zabójcza broń, oczywiście. Choose a piece of alien technology. Cloak device, laser gun, echolocation, plasma caster, plasma cannon, sound imitator, thermal imaging, spaceship, mask, self-destruction device. No kurde, oczywiście, że self-device. Dżihad. Okej, dobra, tego nie było, tego nie powiedziałem. Za to mogę zostać dość szybko skancelowany. Dobra, wezmę Plasma Cannon, fajny jest. Choose a rainforest animal. Parrot, lizard, scorpion, piranha, jaguar, snake, monkey, sloth, frog. Sloth, co to? Sloth to był leniwiec chyba? Yep. Lizard albo snake. Któreś z tych fajne jest. Weźmiemy lizarda, jaszczurkę. Jaszczurki są dojebane. In a military group, what would you be your position? CIA operative, radio man, team leader, sergeant, commando, tracker, insurgent, explosive expert, hunter. No pewnie, że hunter, no. Choose an option. Cowboy hat, lighter, shaver, box glove, mud, spectacles. Chyba tak się to wymawia. Knife, skull, hairbrush.
O Jezu. To wydaje mi się, że to jest może być moment, gdzie moja odpowiedź zadecyduje o tym, kim zostanę. To nie tak jakby cztery pytania wcześniej tego nie było. Knife. Lubię noże. Fajnie wyglądają. Szczególnie takie wojskowe oczywiście. Nie takie kuchenne, one są do pizdy. Just a quote from the movie. She said the jungle. It just came alive and took him. I ain't got time for bleeding. To bleeding. There's something out there waiting for us, and it ain't no man. It changed colors like a chameleon. It used the jungle. If it bleeds, we can kill it. You lose it. Here you oh, lose it. Here and you're in a world of heart. Boże. Tego nie pamiętałem. We research team, not assassins. Payback time. <laughs> O pierdolę, to brzmiało tak lata 90. movie. He's killing us one at a time. No to kurde. If it bleeds, we can kill it.
If it bleeds, we can kill it.
Choose another Predator film. Predators, Alien vs. Predator Requiem, Alien vs. Predator. Predator 2, The Predator. <laughs> Znacie na to odpowiedź. Where in the jungle would you hide from a predator? In a village, in a swamp, in a cave, in an army jeep, in the trees, behind the waterfall, in a lake, in a log, in a helicopter. Log. Co to było log? Log to było chyba ta kłoda? Bodajże. No powiem szczerze, wioska to nie jest najbardziej rozsądne do wyboru. Cave, no też średnio, bo może przesiadywać w tej jaskini, wiadomo. Na drzewie to już na pewno nie, bo to jest jego królestwo. Ta cholera się wspina jak cholerna małpa. Nad jeziorem? Jezioro to też jest nawet spoko, wydaje mi się, miejsce. Kłoda nie wydaje mi się, żeby to było dość dobre miejsce schowania się, tak samo jak jeep wojskowy. Waterfall, może mnie nie zauważy i helikopter, no to mógłbym spieprzyć stąd, więc weźmiemy sobie helikopter. A więc moim ziomkiem od siłowni jest Predator. Oh man, I love this shit.
Dylan! You son of a bitch!